Ręka. W ręce odróżniamy trzy odcinki: nadgarstek, śródręcze i palce. Nadgarstek składa się z 8 kości ułożonych w dwa szeregi po 4 kości. W skład szeregu bliższego wchodzą kość łódeczkowata, kość księżycowata, kość trójgraniasta, kość grochowata. Memento, łódka płynie, księżyc świeci, trójgraniasty groszek leci. Szereg dalszy, licząc od strony promieniowej do łokciowej, jest utworzony przez kość czworoboczną większą, kość czworoboczną mniejszą, kość główkowatą i kość haczykowatą. Na trapezie trapeziku wisi główka na haczyku. Takie wierszyki pozwalają zapamiętać ułożenie kości. Powierzchnia dłoniowa nadgarstka jest wklęsła i wytwarza bruzdę nadgarstka sulcus carpi. Brzegi nadgarstka, promieniowy i łokciowy, wznoszą się ku przodowi. Od strony promieniowej znajduje się wyniosłość promieniowa nadgarstka, utworzona przez guzek kości łódeczkowatej oraz guzek kości czworobocznej większej. Po stronie łokciowej znajduje się analogiczna wyniosłość łokciowa nadgarstka, w skład której wchodzą kość grochowata i haczyk kości haczykowatej. Między oboma tymi wyniosłościami jest rozpięte pasmo tkanki włóknistej łącznej, tak zwany troczek zginaczy, który zamyka bruzdę nadgarstka w kanał nadgarstka. Przez kanał przechodzą, to jest ważne z punktu widzenia klinicznego, nerw pośrodkowy, ścięgno mięśnia zginacza długiego kciuka, 4 ścięgna mięśnia zginacza palców powierzchownego, 4 ścięgna mięśnia zginacza palców głębokiego, pochewka otaczająca ścięgno mięśnia zginacza długiego kciuka, pochewka otaczająca 8 ścięgien mięśni zginaczy palców powierzchownego i głębokiego. Przez kanał także przechodzi, ale się w nim kończy, ścięgno zginacza promieniowego nadgarstka. Czasem znajduje się tu także końcowy odcinek tętnicy towarzyszącej nerwowi pośrodkowemu. Śródręcze składa się z 5 kości śródręcza, z których każda składa się z trzonu końca bliższego, czyli podstawy, i końca dalszego, czyli głowy. Kości palców ręki składają się z paliczków. 4 palce strony łokciowej mają po 3 paliczki, bliższy, środkowy i dalszy. Palec pierwszy, czyli kciuk, poleks, ma 2 paliczki, bliższy i dalszy. W każdym paliczku wyróżniamy trzon, koniec bliższy i koniec dalszy, czyli głowę, inaczej guzowatość paliczka dalszego.
Staw promieniowo-nadgarstkowy. Główka stawowa jest utworzona przez powierzchnię nadgarstkowe trzech pierwszych kości szeregu bliższego nadgarstka, kość łódkowatą, kość księżycowatą i kość trójgroniastą, połączone w jedną całość przez więzadła międzykostne i pokryte chrząstką stawową. Panewka jest utworzona w około 3/4 przez powierzchnię nadgarstkową kości promieniowej, a w pozostałej 1/4 przez krążek stawowy przyczepiający się do wyrostka rylcowatego kości łokciowej i do brzegu oddzielającego powierzchnię stawową nadgarstkową kości promieniowej od wcięcia łokciowego kości promieniowej. Na powierzchni nadgarstkowej kości promieniowej znajdują się dwa pola dla połączenia odpowiednio z kością łódeczkowatą i księżycowatą. Natomiast krążek stawowy, uzupełniając zbyt krótką głowę kości łokciowej, łączy się głównie z kością księżycowatą, a także trójgraniastą. Torebka stawowa jest obszerna i luźna, przyczepia się wzdłuż brzegów powierzchni stawowych. Więzadła. Więzadło poboczne promieniowe nadgarstka, więzadło poboczne łokciowe nadgarstka, więzadło dłoniowe promieniowo-nadgarstkowe, więzadło grzbietowe promieniowo-nadgarstkowe, więzadło łukowate dłoniowe nadgarstka, więzadło dłoniowe łokciowo-nadgarstkowe, więzadło łukowate grzbietowe nadgarstka. Mechanika stawu. W stawie promieniowo-nadgarstkowym wykonujemy ruchy zgięcia dłoniowego, zgięcia grzbietowego, odwodzenia, przywodzenia, obwodzenia. Połączenia stawowych dłoni. Kości nadgarstka w obrębie szeregu łączą się stawami międzynadgarstkowymi. W kości szeregu bliższego i dalszego łączą się stawami śródnadgarstkowymi. Kości szeregu dalszego stawów nadgarstkowo-śródręcznych. Ruchy w stawie nadgarstkowo-śródręcznym kciuka są ważne, bo są inne niż innych palców. Odwodzenie, przywodzenie, przeciwstawianie, odprowadzanie, obwodzenie. Jest to gama ruchów typowych dla ręki ludzkiej. Podstawy kości śródręcza drugiego i piątego łączą się stawami międzyśródręcznymi, są to stawy obrotowe. Głowy śródręcza i podstawy paliczków bliższych łączą się stawami śródręczno-paliczkowymi. Paliczki między sobą łączą się stawami międzypaliczkowymi.